Życie zawodowe Alfreda Morawca od 1990 roku prowadzącego pod swoim nazwiskiem firmę transportową na dobre związane jest z ciężarówkami MAN. Przejawem niezwykłego do nich afektu jest pięknie odrestaurowane i przebudowane auto tej marki.
Ten samochód to jest moją jakby pasją. Zawsze, zawsze chciałem taki samochód zbudować. Może bardziej nie wiem, z pasji do manów. Many mnie zawsze pociągały. Są to według mnie fajne auta. Zresztą moje życie to jest prawie że 20 parę lat na manach, pracy przy manach. I zawsze chciałem zbudować jakiegoś starego mana, który by, no nie wiem, robił jakby no, uciechę człowiekowi, jak może popatrzeć, może pojeździć. W internecie znalazłem, w sumie to szukałem ciągnika rolniczego, takiego małego. Znalazłem w internecie ciągnik rolniczy mały na Bajerach, koło Monachium. No i razem z tym ciągnikiem zobaczyłem, że na stronie jest MAN. I zadzwoniłem do gościa i w sumie za ten ciągnik to chciał ponad 2000 euro, czy 2,5, a za MANa mówi, że chce 1800. Ja mu powiedziałem, że mu za dwa dam 3000. No i łyknął gościu. <laughs> Zastanawiał się 2 dni, ale łyknął. I kupiłem i ciągnik rolniczy, i to był ciągnik siodłowy, 4 koła napęd. Używali go na polu. On miał z tyłu podnośnik założony hydrauliczny i jakiegoś bambra na polu jeździł. No ja go kupiłem, no był tak na chodzie, był, ale dość w opłakanym stanie. Kabina była mocno zgnita. No i żeśmy tu z naszym lakiernikiem, głównie Tomkiem, przez 2 lata żeśmy męczyli go, odbudowywali od podstaw praktycznie.
Nikt nie wie, kto to Tomek, tylko wszyscy kowboj. No i ten, no, do kowboja idź, do kowboja zadzwoń, do kowboj zrobi. Oficjalnie pan Alfred Morawiec jest moim szefem, a ja jestem jego pracownikiem. Nieoficjalnie to po prostu współpracujemy i spełniamy swoje hobby. Ja spełniam swoje hobby, a ten pan to finansuje. Szef zaproponował kiedyś, żeby przyjść zobaczyć po prostu silnik i kawałek ramy i co by z tym można było zrobić. Dostałem przyzwolenie, właściwie wolną rękę na przerobienie gruntowne karoserii od podstaw wewnątrz i z zewnątrz. Zwężenie, po prostu obniżenie od dołu, obniżenie także od góry, co się dało, i przeróbka dachu. Tak to jest bardziej na styl amerykański z Mana żeśmy zrobili, bo po prostu MAN sam w sobie nie był aż tak uroczy, to bo był samochodem dostawczo-transportowym. No a myśmy chcieli zrobić coś takiego pod styl amerykański, przerobić kominy, po prostu wydechy. Silnik został 7-litrowy na ten 235 koni. Wolno ssące wszystko, po prostu tylko dlatego, żeby sobie radził w każdym terenie i żeby mu nie przeszkadzało po prostu zatopienie go do połowy nawet. Ja budowałem, a szef korygował. No i tak po prostu jak było tam za dużo, wystawało różnych elementów albo gabarytami na szerokość nie bardzo, no to zwężał to.
No trochę było nerwów, stresu niekiedy. Trzeba było Tomka też ustawiać do pionu, żeby to szło <laughs> szybciej. No i mi ledwo zdążyli w tym roku na Master Trucka. No to już ostatnie miesiące to było spinanie się, żeby to jak najszybciej zrobić wszystko, nie? No ale udało się, jest jakaś uciecha, jest na co popatrzeć i myślę, że jest czym jeździć.
Jest czym jeździć.
No, nie no, jest fajnie. To jest trochę zabawy.